Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będę Wam opowiadać o jednej z najbardziej znanych, cenionych i lubianych aktorek w naszym kraju, Magdalenie Zawadzkiej, która zasłynęła oczywiście rolą Basi w Panu Wołodyjowskim, ale nie tylko, o innych jej rolach dzisiaj też Wam opowiem. Zdradzę Wam także, co myślę, że większość z Was pamięta, choć może nie aż tak dokładnie jak dzisiaj postanowiłam Wam opowiedzieć, że pani Magdalena miała dość bujne życie prywatne. Flirt określała mianem niewinnej zabawy, a samej zdarzyło jej się miewać romanse. W końcu z wielkiej miłości rozstała się ze swoim pierwszym mężem. W jakich y, okolicznościach, w jakich humorach się rozstali, jakie mieli relacje, a także jak później wyglądało jej życie. No i oczywiście jak wygląda dzisiaj, zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam serdecznie do oglądania wszystkich fanów pani Magdaleny Zawadzkiej. Magdalena Zawadzka-Holoubek urodziła się dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Filipowicach. Mama rodziła ją w strasznych warunkach. Jak wspominała aktorka, ledwo to przeżyła. Zresztą gdyby nie wojna, rodziłaby się w Warszawie, w normalnych warunkach, bez presji i takiej tragedii, jaka spotkała tę rodzinę w związku z koniecznością uciekania ze stolicy. To wszystko oczywiście przez wojnę, po której wraz z dziadkami i mamą wróciła do stolicy, ale jej tata jeszcze długo nie, ponieważ był żołnierzem A K. Mimo wszystko wszyscy, którzy otaczali panią Magdalenę, starali się jej zapewnić beztroskie dzieciństwo i to się nawet udawało. Dzieciństwo kojarzy mi się z zapachami. Jako mała dziewczynka mieszkałam z rodzicami w Szczecinie, w niewielkim domku w jednej z najpiękniejszych dzielnic, Pogodno. A rodzice wychowywali ją bardzo nowocześnie, bo już dzisiaj mam nadzieję, że standardem jest wychowywanie dziecka jako małego dorosłego, któremu oczywiście musimy pokazać drogę, ale którego staramy się od zawsze wychowywać jako taką autonomiczną jednostkę, która wcale nie musi, e, spełniać wszystkich oczekiwań rodziców, ale za to zasługuje na bezgraniczną miłość, oczywiście, co nie wyklucza zasad i też wymagań pewnych, ale w normach. No generalnie temat trudny. Od najmłodszych lat rodzice traktowali mnie jak życiowego partnera. Nie stać ich było na sztab nianiek czy służących, czuwających nade mną krok w krok. Byli młodzi, pracowali równocześnie studiując i mieli mnie. Godzili jak mogli wszelkie obowiązki, oczekując ode mnie zrozumienia. Uświadamiali zagrożenia, tłumaczyli konieczności w tak przystępny sposób, że rozumiałam, dlaczego musi tak być. Starałam się być odpowiedzialna i nie zawieść ich zaufania. Robiłam to tak wiarygodnie, że w końcu uznali mnie za mądrą, posłuszną i dzielną małą dziewczynkę. Nie wiedzieli jednak, że w dążeniu do tej dzielności codziennie pokonuję wiele barier przerastających kilkuletnie dziecko. Jedną z nich był strach. Nasz dom stał w ogrodzie wśród drzew i krzewów. Wieczorami, gdy zostawałam sama, ciemne okna stawały się przepaściami pełnymi poruszających zjaw. Bałam się straszliwie, ale wstydziłam się do tego przyznać.
Rodzice jednak w pewnym momencie wyczuli, że córka jest zestresowana i postanowili dostarczyć jej dzielnego obrońcę, jakim był pies, który stał się najlepszym przyjacielem pani Magdaleny. Tolerował moje nieustające wizyty pod stołem, tarmoszenie za uszy, czesanie ostrą szczotką, przecieranie oczu watką i inne kosmetyczne zabiegi uwłaczające może psiej godności, ale świadczące o tym, że jest kochany. I pani Magdalena przyznała, że właśnie taki sposób wychowania sprawił, że była indywidualistką i też indywidualnością, o tyle o ile harcerstwo jej nie przeszkadzało, bo było jeszcze swego rodzaju zabawą, to później wszelkie zorganizowane instytucje, konieczność w jakiejś grupie takiej zorganizowanej dążenia do czegoś sprawiała jej ogromny kłopot, z wyjątkiem aktorstwa, bo to wybrała sama. Mimo wszystko, choć dziś jest bardzo odważna, przyznaje, że ten brak wiary w siebie jednak w niej gdzieś tkwił i ta nieśmiałość i nie opuścił jej aż do dziś. Jako dziecko marzyłam, że w przyszłości będę tancerką albo artystką cyrkową. Fascynował mnie cyrk. Dopiero później zrozumiałam, że zawód artysty areny cyrkowej nie jest dla mnie, bo nie mam siły fizycznej. I już jako nastolatka występowała w telewizyjnym młodzieżowym studiu poetyckim, a debiutowała w wieku osiemnastu lat w filmie Jana Rybkowskiego Spotkanie w bajce. Później zdecydowała się na studia aktorskie, które ukończyła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Warszawie. A później zaangażowano ją także do teatru dramatycznego. Potem występowała także w Teatrze Polskim oraz Teatrze Ateneum. No i jak dobrze pamiętacie, swego czasu pani Magdalena prowadziła bujne życie miłosne. Zyskała nawet opinię pożeraczki męskich serc. Pierwsze zauroczenie przyszło do niej, gdy miała zaledwie dziewiętnaście lat. Będąc studentką Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie, dostała rolę w filmie Późne popołudnie i tam poznała o trzynaście lat starszego operatora kamery Wiesława Rutowicza. Jak wspominała pani Magda, oczarował ją tym, że był dojrzały, no bo starszy, ale oprócz tego pewny siebie, utalentowany, z poczuciem humoru. No i przede wszystkim miał w sobie to coś uwodziciela, umiał czarować kobiety. I dlatego też oczarował panią Magdalenę. Szybko znaleźli porozumienie i dość szybko zdecydowali się na ten odważny krok, jakim jest małżeństwo. Ale początek małżeństwa wcale nie oznaczał dla pani Magdaleny chyba końca flirtów i rozglądania się za innymi mężczyznami. Jak już wam we wstępie powiedziałam, flirt zresztą traktowała dość luźno. Flirt to przecież niewinna forma zabawy, ćwiczenia z inteligencji i wdzięku, poprawa samopoczucia i nie zobowiązuje przecież do niczego, pisała w autobiografii Gustaw i ja. I zresztą za tą beztroską w podejściu do życia szły także role, bo to właśnie w rolach beztroskich kobiet, ale zalotnych i śmiałych odnajdywała się jako aktorka. Popularność zdobyła jednak dzięki roli Basi Wołodyjowskiej w filmie Pan Wołodyjowski i serialu Przygody Pana Michała. Rola Basi w Panu Wołodyjowskim i w Przygodach Pana Michała była moją najważniejszą i największą rolą, choć miałam już za sobą spory dorobek filmowy mimo dwudziestu trzech lat.
Był to film, na który czekała cała Polska i patrząc z perspektywy lat wpisał się w historię polskiego kina. Nadal zdarza mi się, że nazywają mnie Basią. Zawsze prostuję, bo mam swoje imię i bardzo je lubię, ale śmieję się z tej pomyłki. Chcę przypomnieć, że w swoim życiu zawodowym, w teatrze, telewizji i filmie zagrałam ponad sto pięćdziesiąt ról, ale za Basię jestem wdzięczna losowi i reżyserowi Hoffmanowi, który mi tę rolę ofiarował. No ale faktycznie trzeba przyznać, że pani Magdalena Basię zagrała fenomenalnie, dała popis swoich wszelkich umiejętności i zapisała się w naszej pamięci jako ta charyzmatyczna, piękna i nie dająca przejść obojętnie obok niej postać. Zresztą pokazała też cały wachlarz umiejętności i możliwości aktorskich w tej roli, bo przecież Basia bardzo zmienia się na ekranie od takiej beztroskiej kobietki do pełnej dojrzałości kobiety. Otrzymała za tę rolę Złotą Maskę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i tytuł Gwiazdy Filmowego Sezonu. Ale i z tym filmem przyszło również zauroczenie w życiu prywatnym, bowiem odtwórca głównej roli Tadeusz Łomnicki zawrócił jej w głowie. Spędzali ze sobą każdą wolną chwilę i wszyscy na planie wiedzieli, że tam jest coś więcej niż tylko przyjaźń, ale i prawdziwe porozumienie dusz. Mimo że obydwoje, jak już słyszeliście w przypadku pani Magdaleny, ale i w przypadku pana Tadeusza, byli zajęci. Pani Magdalena dopiero kilka dekad później przyznała, że faktycznie między nimi takowe uczucie istniało. Może zdarzyć się przelotny romans czy kryzys i często one odświeżają i jeszcze bardziej wzmacniają małżeński układ, jednak pod warunkiem, że fundamentem jest miłość, tłumaczyła w swojej książce Zawadzka. Z kolei jej mąż też miał romans z bardzo znaną, słynną skandalistką Kaliną Jędrusik. Ale o tym pani Magdalena dowiedziała się także po wielu, wielu latach. Ich małżeństwo mimo wszystko było udane, a pani Magdalena wspominała męża. To był dobry i prawy człowiek, który postanowił wybaczyć żonie ten romans. A ona grała jeszcze w repertuarze klasycznym, często w historycznym kostiumie. Zagrała w teatrze telewizji rolę Lady Macbeth w reżyserii Andrzeja Wajdy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Zagrała także w filmach Rozwodów nie będzie, Sublokator, Mazepa, Noce i dnie, Łabędzi śpiew, Rockefeller, Wojna domowa, Dziupla Cezara. Gościnnie wystąpiła także w serialach Wojna domowa, Dziupla Cezara, Plebania, Samo życie czy Magda M. Udzielała także głosu chociażby w Zakochanym Kundlu. A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Teatrze Dramatycznym występowała w spektaklu Życie jest snem, a jej scenicznym partnerem był Gustaw Holoubek. No i to był kolejny romans, w który wdała się pani Magdalena. Tym razem jednak tej miłości małżeńskiej nie wystarczyło, by powstrzymać bieg wydarzeń. Holoubek pisał do niej: najdroższa pani, chociaż sam nie mam ślicznego zdjęcia pani, obraz jej to towarzyszy mi w każdej sekundzie jawy i w każdej sekundzie snu.
Ale pani Magdalena odrzucała jego zaloty. Potrafiłam na pytanie, w którą pani stronę idzie, odpowiedzieć w przeciwną niż pan, mówiła w Vivie. Ich romans szybko stał się faktem. Rozpętują się wokół nas plotki i spekulacje, kto kogo porzuci pierwszy. Przyjaciele Gustawa stawiają na mnie. Nie wiem na jakiej podstawie, bo przecież mnie nie znają. Uważają, że jestem dziewczyną, która z premedytacją rozkochuje w sobie mężczyzn, pobawi się nimi, a potem rzuca. Właściwie powinno mi schlebiać to, że uznano mnie za femme fatale, pisała w książce Gustaw i ja. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku rozwiodła się ze swoim mężem, czym dała chłam tym wszystkim em, plotkom, jakoby miała rzucić pana Gustawa. Powiedziała rok później tak Holoubkowi. Ale i tutaj mąż okazał się być wyrozumiały dla żony. Ten były już mąż dokładniej, bo wiedział, że uczucie, jakim pani Magdalena obdarzyła pana Gustawa, nie jest przelotne ani chwilowe. Rozstali się z klasą. Oddaję cię w dobre ręce, żartował nawet pan Wiesław. Sam później miał inny związek, ożenił się i urodził mu się syn, Rafał Rutowicz, który jest aktorem. Z panią Magdaleną jednak mieli dobre relacje, a ona sama po latach wspominała: wszystko czemuś służy, przypadek jest po to, żeby nas na chwilę zatrzymać. Być może dzięki pierwszemu małżeństwu stałam się dojrzalsza, czujniejsza i potrafiłam docenić drugiego męża w sposób właściwy. Może i moja miłość stała się przez to dojrzalsza niż ta pierwsza, młodzieńcza, dziewiętnastolatki, całkowicie niedoświadczonej życiowo, tym bardziej, że mój pierwszy związek też uważam za udany. O pierwszym mężu mogę powiedzieć same dobre rzeczy. I choć miała na swoim koncie, jak słyszycie już, małżeństwo dość udane, choć ostatecznie nie wyszło, to dopiero przy panu Gustawie odnalazła swoje miejsce na ziemi. W dorosłym życiu miejscem dla mnie najważniejszym stało się pierwsze mieszkanie, jakie z wielkimi wyrzeczeniami kupiliśmy razem z moim mężem Gustawem. Tuż przy Łazienkach. Budynek dostał wówczas tytuł Mister Warszawy. Byliśmy tuż po ślubie, bardzo szczęśliwi i to mieszkanie jak na naszą dwójkę było wymarzone. Malutkie pokoiki z dość dużą lodżią, w której opalaliśmy się i jedliśmy posiłki. W tym domu urodził się nasz syn Jasiek i tam spędziliśmy trzy pierwsze lata jego życia. Pamiętam między innymi nasze wspólne gotowanie rosołu z trzech rodzajów mięs według specjalnego przepisu. Udał się, trzeba było go tylko odcedzić. Ja trzymałam durszlak, a Gustaw przecedzał, tyle że nie podstawiliśmy garnka. I cały pyszny rosół trafił do zlewu, a na durszlaku zostały warzywa i mięso. I nie jest to jedyny objaw roztargnienia. Pani Magdalena przyznała, że z mężem ciągle byli niezorganizowani, wszystko gubili i wszędzie się spóźniali. Co dowodzi najlepiej, że wcale nieszczęśliwy dom i super wymyte podłogi i ogólnie ład i porządek jest gwarantem szczęśliwej rodziny. Zresztą akurat o panu Gustawie można powiedzieć wręcz odwrotnie, że był nie tyle bałaganiarzem, co no może niezbyt dużym czyścioszkiem.
Miał szczególny talent do wylewania na siebie płynów i plamienia wszystkiego, co znajdowało się w jego zasięgu. Kiedyś w samolocie do Nowego Jorku najpierw zalał mnie lepkim sokiem pomarańczowym, a niedługo potem dobrze osłodzoną kawą z mlekiem, która dostała mi się aż do butów. Na lotnisku Kennedy'ego, gdzie witano nas z wielką pompą, zaprezentowałam się w góralskich kapciach. Siebie też nie oszczędzał. Pamiętam, jak patrząc na jego ubrania układałam specjalną listę dań. Krawat w sosie pomidorowym, mankiety w śmietanie, jasnobeżowe spodnie nadziewane wiśniowymi konfiturami. Czasami musiał przebrać się kompletnie od stóp do głów. Gdy mu pomagałam, mawiał sam, ubiera się tylko lokaj. I pani Magdalena potem, jak pan Gustaw odszedł, bardzo często wspominała męża, a nawet to, co było między nimi kością niezgody. Gustaw zaznaczał swoje terytorium popielniczkami pełnymi petów. Wypalał dziury w obrusach, ubraniach, a nawet meblach i w podłodze. Potrafił, patrząc prosto w oczy, zapewniać mnie, że wcale nie pali, choć dym z papierosa, którego trzymał za sobą, albo w tlących się spodniach, kłębił się mu nad głową. Zdradziła także, że za sprawą męża miała okazję poznać Jana Pawła drugiego, ponieważ panowie znali się jeszcze z okresu studiów, bo jak dobrze pamiętacie, Jan Paweł drugi obracał się w środowisku aktorskim, bo myślał o tym, by aktorem zostać. Nasz Ojciec Święty brał lekcje aktorstwa w tym samym czasie, kiedy Gustaw studiował w Krakowie. Mąż był kilka razy u niego, nagrywał papieskie wiersze na osobistą prośbę Jana Pawła drugiego, zdradziła aktorka, która dzięki mężowi mogła się z Ojcem Świętym zobaczyć. Odcinek o ich relacji zrobiłam jednak już, zostawiam Wam go w opisie i w pierwszym komentarzu, więc nie będę tutaj za dużo o tym mówić. Tak jak już słyszeliście, w siedemdziesiątym ósmym roku na świecie pojawił się Jan, syn tej pary. I wbrew różnym spekulacjom miłość jego rodziców przetrwała aż do końca życia pana Gustawa. Aktorka w dwa tysiące ósmym roku pożegnała swojego ukochanego, który został pochowany na Powązkach w Warszawie. Po odejściu męża coś takiego się ze mną stało, że przestałam się bać czegokolwiek. Wierzę bardzo w mojego anioła stróża i w to, że towarzyszy mu Gustaw i obaj mnie strzegą. Mimo że pożegnałam na zawsze już wiele bliskich osób, po raz pierwszy mam wrażenie takiej opieki. Kiedy otwieram drzwi domu, odchodzą wszystkie smutki i troski. Mam poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Tutaj jest mój azyl, przyznała. Ale dodawała także, że wszyscy mężczyźni, z którymi łączyła ich kiedyś relacja romantyczna, już nie żyją. Zmarł mój pierwszy w życiu narzeczony, zmarł mój pierwszy mąż, zmarł drugi mąż. Ci, którzy byli najbliżej mnie, odeszli, trzej najbliżsi mi mężczyźni, ale na zawsze pozostali w mojej pamięci. Nie zdradziła jednak, kto był jej narzeczonym, o którym wspominała. Przyznała także, że dziś uwielbia pracować w gabinecie męża i siedzieć tam po ciemku, bo oprócz tego, że jest aktorką, pisze także felietony i książki. Syn tej pary, Jan Holoubek, wychował się w domu pełnym artystów, to też został artystą w dorosłym życiu. W latach dziewięćdziesiątych wystąpił w produkcji telewizyjnej Chłopcy z Placu Broni. Ostatecznie spełnia się jako reżyser.
w czym dopinguje go mama, ale rodzice najpierw namówili go, by poszedł na wydział operatorski i by tak zaczął realizować swoją przygodę z filmem, za co później niejednokrotnie im dziękował. Stwierdził bowiem, że to doświadczenie sprawiło, że jest lepszym, lepiej przygotowanym dziś reżyserem. Ale niestety film trochę o pani Magdalenie zapomniał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku pojawiła się w opowieściach weekendowych Zanussiego, później także w Babskim Interesie. O, można ją było także zobaczyć w Na dobre i na złe, czy trzydzieści dziewięć i pół poza serialami, które już Wam e, zdradziłam, ale faktycznie pani Magdalena mogłaby grać znacznie więcej. Niedawno pojawiły się plotki o jej potencjalnym nowym związku. Chodziło o relację z Januszem Majewskim. Sami zainteresowani jednak postanowili w mediach uciąć wszelkie spekulacje na ten temat. Odkąd oboje zostaliśmy sami, bardzo się przyjaźnimy. Wiem, że mogę liczyć na Magdę, ona na mnie. Przy okazji premiery filmu Ekscentrycy zdarzyło nam się wystąpić razem na czerwonym dywanie. Towarzyszymy sobie podczas ważnych wydarzeń i wspieramy. Ważna jest świadomość, że mamy blisko osobę, która nas nie zawiedzie, kiedy jej potrzebujemy. Mistrzowie mają taką wspólną cechę, że kochają aktorów, ufają im i starają się, żeby w ich dziełach wypadli jak najlepiej. Służą im swoim talentem, ale nie paraliżują. Są kulturalni, dobrze wychowani, z poczuciem humoru. Janusz jest mistrzem, który posiada te cechy, nie mówiąc o uroku osobistym, który w filmie się przydaje, zdradziła z kolei pani Magdalena, która skończyła już osiemdziesiąt lat. Jednak przyznała, że nie zamierza łączyć tego z emeryturą i na szczęście wciąż jest aktywna na scenie. Z tej okazji odwiedziła kanapę Dzień Dobry T V N. Życie jest takie ciekawe, ale te moje miłości, dzieci, stawiam je i życie jednak na pierwszym planie, a reszta jest cudownym dodatkiem. I przyznawała, że do tej pory urodziny spędzała raczej w domowym zaciszu, więc to zainteresowanie jej osobą nieco ją peszyło, ale przyznała, że jest to bardzo miłe. Nie wyobrażam sobie życia w bezruchu, nie daj Boże chorobie, dlatego tak bardzo chcę być zdrowa, stwierdziła pytana o swoje marzenia. Ciągle bym chciała poznawać świat, ale nie jako podróżnik, ale turystka. I przyznała, że jeśli chodzi o najważniejszą rolę dziś, to jest to rola babci. Nie chcę odpowiedzieć, że to moja rola główna, której chciałabym się całkowicie oddać, bo życie jest takie ciekawe, ale te moje miłości, dzieci stawiam na pierwszym planie. I dodała, że ósemka jest symbolem nieskończoności, więc przed nią jeszcze naprawdę wiele. Jej kuzynką jest australijska aktorka, bardzo popularna tam, Magda Szubański, o której zrobiłam kiedyś odcinek, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się nieco więcej o tej aktorce, która często zresztą mówi o swoich polskich korzeniach, to odwiedźcie go, również zostawię Wam go w opisie i w komentarzu. I czekam na Wasze komentarze na temat pani Magdaleny, a być może i do niej. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj i zostawcie proszę komentarz, o kim jeszcze chcielibyście posłuchać, a ja postaram się spełnić Wasze życzenie. Dzięki jeszcze raz Do zobaczenia.